Wojewódzki i Figurski w dobrej formie od rana.
Tak, słucham.
Witam serdecznie, moje nazwisko Misiura. Dzwonimy tutaj z sieci komórkowej Prałat Mobile z Gdańska. Ja połączę w tej chwili z ojcem Misiurą, dobrze? Momencik.
Dobrze, dobrze.
Halo?
Dzień dobry.
Niech będzie pochwalony.
Na wieki wieków.
Parafia Świętej Brygidy, z tej strony kłaniamy się wam bardzo serdecznie. W tej chwili przygotowujemy taką specjalną taryfę, którą chcielibyśmy zainteresować rodziny osób zmarłych.
Tak.
Dotyczy to przede wszystkim wysyłania SMS-ów osobom, które już odeszły z naszego świata.
Wie pan, polega to na tym, że codziennie każdy zakład publikuje w prasie listę zmarłych, każde zwłoki mają podporządkowany swój specjalny numer i można wysłać SMS-a z kondolencjami. Czy państwo bylibyście zainteresowani?
Chętnie możemy współpracować, nigdy nie odmawiamy, ale szczególnie współpracy z Kościołem absolutnie nie jesteśmy w stanie odmówić nawet, bo jest taka sytuacja, że jako ja właściciel firmy jestem również człowiekiem wierzącym i Kościół szanuję przede wszystkim.
Niezmiernie jest nam miło. Niezmiernie jest nam miło. Bardzo się cieszymy. Panie Bogdanie, gdyby pan się zdecydował, to wtedy musielibyśmy podpisać taką umowę pro forma na kwotę 12 tysięcy złotych, która jest opłatą wstępną za nasze usługi. No potem rozliczalibyśmy się już na zasadach zupełnie świeckich.
Tak.
I tu, panie Bogdanie, jeszcze jest taki warunek księdza, że my będziemy wysyłali też za każdym razem taki wieniec, tylko tam są też na szarfach napisy naszych sponsorów Orlen, Prokom i Stomil. Chodzi o to, żeby to na grobie ładnie wyglądało, żeby było tam czytelne, że Stomil pozdrawia, wysyła, życzy wszystkiego najlepszego zwłokom teścia i tak dalej.
Tak.
Rozumie pan?
Tak. Ale takie szczegóły informacji do przeczytania to ja bym może prosił mailem mi coś wysłać.
Mhm.
I oczywiście jeszcze tutaj w takim pakiecie promocyjnym przy podpisaniu umowy skrzynka wina Monsignore, które produkowane jest tutaj na terenie naszej parafii. Tak na dobry początek naszej współpracy.
Tak. Tak.
Panie Bogusławie, bardzo dziękujemy, że jest pan prawdziwym Polakiem.
No dziękuję również za rozmowę.
Dziękuję. Z Bogiem. Dziękuję, do widzenia.
Przyjemnego dnia, do widzenia.
Do widzenia. Przyjemnego.
Nawzajem, nawzajem. Wszystkiego najlepszego zwłokom życzy KGHM Miedź.
Powiem ci, jak <laughs> szef zakładu życzy przyjemnego dnia, to ja się boję.
Poranny Wojewódzki i Figurski. Poranny WF. Ćwiczę już od 8 do 10. Codziennie rano w Eska Rock.
Więcej na www.skrok.pl.